Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie pięć procent do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P dziewięćdziesiąt, mogliśmy dropnąć aż pięćset złotych z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Siemka, słuchajcie, nagrywam teraz, słuchajcie, odcineczek na live'iku. Witam wszystkich tutaj widzów, którzy yy, są na live oraz którzy będą to oglądać, ten filmik za kilka tam dni. Yy, więc słuchajcie, serdecznie witam wszystkich. No i widzowie będą mi tutaj pomagać. Ja sam będę robił, ale jak coś tam ktoś napisze na czacie, żeby jakąś skrzynkę zobaczyć, yy, to słuchajcie, tak zrobimy. No mamy stówkę, tak? To robimy od stówki, słuchajcie, do kosy challenge, słuchajcie. No, da się, słuchajcie, to zrobić, tylko trzeba umieć, słuchajcie. Na początku ja bym tak nie ryzykował, typu dodamy sobie Bobby, typu Forest i Mosby, nie? Taka bitwa na trzech graczy. Taka bitwa na trzech graczy tutaj na starcik. I zobaczymy, słuchajcie, jak to wyjdzie. Jak to, słuchajcie, będzie wyglądać tutaj w tym przypadku. Bobby, Forest, Mosby, słuchajcie, tutaj ziomek pisze, żeby meka zrobić i miniówę. Więc tutaj zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, słuchajcie, musimy zrobić po prostu kosę, nie? Musimy zrobić kosę, no początek, słuchajcie, chociaż żeby to wygrać. Żeby to, słuchajcie, nie był taki duży minus i wygrałem. To wygrałem, to nawet z plusem. Plusem to wygrałem, więc już jest dobry początek, bo tu już jest pięćdziesiąt złotych do przodu, tak? Więc tutaj już jest naprawdę yy, spoko yy, początek. Yy, bo mamy już sto czterdzieści złotych, więc zbliżamy się małymi krokami do tej wymarzonej kosy ze stówki, słuchajcie. I tutaj mac dziesięć walnijmy sobie, słuchajcie, pięć razy, to jest bitwa Rysia. I pięć miniuwa. Miniuwa pięć razy. No tutaj to już jest naprawdę spora, słuchajcie, cena bitwy. I tutaj na dwie osoby bitwa, dobra. No to zwykły tryb raczej. No to taką bitwę sobie, słuchajcie, walimy. W tym przypadku, w tym momencie, słuchajcie. No i zobaczymy, co nam wyleci, słuchajcie. Zobaczymy, co nam wyleci. Miejmy nadzieję, że coś dobrego. No i kolejna bitwa będzie N R G dzielnicowy. No zobaczymy, czy wspólnymi siłami zrobimy kosę. No tutaj Arnoldowi już dwie dychy na start leci. No i go dogonić w tym momencie już będzie ciężko raczej, nie?
No nie, no to już go dogonić to będzie ciężko. Chociaż może jednak nie. Chociaż może jednak nie. No bitwa się zapowiada grubo, z grubym profitem. Kurde, jakbym to wygrał, to już by było blisko do tej kosy, słuchajcie, ze stówki. To by było już blisko. O, dropnął, dropnął banankę, no i nie wiem, no i nie wiem, co teraz, nie? Kurde, jakbym to wygrał, by było tak pięknie. Chociaż ty, wygram to chyba. Widzowie, chyba to wygram. Widzowie, chyba to mam, chyba to mam, mamy to. Super, zbliżamy się bardzo blisko już do tej kosy. Kurde, ze stówki do kosy, no jest, słuchajcie, grubo, nie? Jest, słuchajcie, grubo. Jest, słuchajcie, grubo. Mamy już, słuchajcie, ponad dwieście złotych. Mamy dokładnie dwieście czterdzieści złotych, a zaczynaliśmy ze stówką. A dopiero zrobiliśmy tak naprawdę dwie bitwy. No i teraz, słuchajcie, yy, E N R G dzielnicowy tutaj. Yy, trzy hula. Trzy hula walimy normalnie sobie. Yy, I słuchajcie, yy, trzech na underdogu, bo to tyle, nie? No to tak, tak, tak skromnie. Trzech na underdogu i dobra. I dobra, i zobaczymy, i zobaczymy, słuchajcie, jak to teraz się potoczy taka bitwa. No i po prostu myślę, że ostatnią już zrobimy taką końcową pod kosę faktycznie, nie? Żeby z tej stówki tą kosę zrobić. Więc myślę, że po prostu ostatnią taką zrobimy na zakończenie, słuchajcie. Bo może akurat, nie? Już dwie stówy to już jest taki profit, że myślę, że na, na chillu idzie tą kostkę, słuchajcie, już zrobić. No jest to underdog i na razie underdog naprawdę super tutaj się spisał. Ale ostatnia skrzynka, no i dropem trzynaście złotych i słuchajcie. No i dobra, wygrałem underdoga, no kolejne cztery dyszki, więc fajnie, każdą bitwę wygraliśmy. Póki co. No i mając już dwieście siedemdziesiąt złotych możemy zawalczyć o tą kosę tak naprawdę, nie? Ile kosztuje w ogóle pięćdziesiąt procent knife? Skrzynka. pięćdziesiąt procent forest trzysta dziesięć, no to kurde, tego nie możemy użyć. Ale możemy zrobić głupią trochę rzecz, bo możemy spróbować zrobić tą kosę sami, nie? Możemy spróbować sami zrobić tą kosę. Yy, ile kosztuje teraz w ogóle knife? Knife. czterysta sześćdziesiąt najtańszy. Dobra, pyk. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Idealnie nas będzie stać, nie? Idealnie nas będzie, słuchajcie, tutaj stać. Yy, pięćdziesiąt procent.
pięćdziesiąt procent kniwę. No i zobaczmy, słuchajcie, i zobaczmy. I zobaczmy, czy się uda. I zobaczmy, czy się uda zrobić ze stówki kosę. Uwaga, otwarcie skrzynki. No i niestety przeleciało, słuchajcie. No ale tak naprawdę dzieliło nas malutko, żeby tą kosę, słuchajcie, zrobić.